Lepiej, mam nadzieję. Cieplej, mam nadzieję też. Chociaż jak będziemy wchodzić pod górkę, to się rozgrzejemy, tutaj nie będzie wątpliwości. Tak, dzisiaj dostałam taką fuchę. <laughs> Wyjątkowo. Ile płacą? O, to ile ja płacę. <laughs> Za to, że mogę iść z wami. My będziemy na Kłodzką Górę dzisiaj wędrować sobie żółtym szlakiem. Trasa dosyć spokojna, najgorsze podejście w sumie będzie po Wilczy Jedlach. To jest takie dosyć ostrzejsze, ale nie jest to jakaś mordownia, że nikt nie dojdzie. Zaplanowanych jest 5 osób, które <laughs> mają pozostać na szczycie. Nie no, żartuję. Wszyscy zgodnie z legendą. <laughs> Wszyscy, mam nadzieję, cali, zdrowi, zdobędziemy szczyt i wrócimy tutaj na dół i samochody, mam nadzieję, będą stały i będzie fajowo. To słuchajcie, zapraszam was w takim razie na punkt. Którą oświetlię po Wilczych Jedlach, bo mam głowy po drodze, ja już trochę tajemnic znam życia babci. <laughs> I nie tylko. Teraz tak, to co jest przed nami, to oczywiście jest widok na Kłodzko głównie. Kłodzko leży w Kotlinie Kłodzkiej. Kotlina to miejsce, które jest ze wszystkich stron otoczone górami i tak rzeczywiście tutaj jest. Jak patrzymy teraz sobie przed siebie, no to oprócz tego, że mamy właśnie zabudowania miasta, stolicy Kotliny Kłodzkiej, to z tyłu za miastem są góry, długie, podłużne, bez żadnych takich wyróżniających się szczytów, wzniesień wierzchołków. Góry Bystrzyckie, za którymi kryją się Góry Orlickie. W Górach Bystrzyckich Księżniczka była, prawda? A jak no? Tak, było. Tylko mnie nie było tak. No właśnie, czyli Góry Bystrzyckie przed nami, za nimi ukrywają się Góry Orlickie. Gdybyśmy chcieli pojechać sobie dalej na prawo, spotkalibyśmy Góry Stołowe z najwyższym wzniesieniem, charakterystycznym takim płaskim na szczycie jak stół, czyli Szczeliniec Wielki. Tylko oczywiście jak na złość wszystko drzewa zasłaniają. <laughs> Gdybyśmy pojechali dalej na prawą stronę, czyli w kierunku zachodnim, dotarlibyśmy do Wzgórz Łodzickich, Ścinawskich, no i potem za naszymi plecami w tej chwili jest pasmo Gór Bardzkich. A jak spojrzymy sobie na lewo, na horyzoncie widnieją, majaczą Góry zdobywali ludzie też niedawno całkiem, nową porą, czyli masyw śnieżny. No i warunki są tylko ekstremalne, więc to mają fajne. No i ludzie często po prostu w trudnych warunkach. I masyw śnieżny jest czarną górą, jest po lewej stronie za mgłą, a tam jest małe morskie po lewej stronie to są, słuchajcie, wiatki. No i
Staram się, na przykład nigdy nie przedstawiają się swoim imieniem. Albo przedstawiają się imieniem, ale nie tym, jakim mają.
To teraz tak na kijkach tylko. Taki kijek.
Albo teraz tak w ogóle, wiecie,
A
I za tydzień.
Północny wschód, dobrze mówię?
Nie, tam jest południe.
Nie. To południowy wschód w takim razie i na północny zachód. Zawsze mi się kierunki mylą. W każdym razie w prawo, jakbyśmy popatrzyli, poszli, to byśmy doszli właśnie do Przełęczy Kłodzkiej. Jakbyśmy poszli dalej tym ciągiem przez Ostrą, przez Łaszczową, doszlibyśmy sobie do Barda. Tego, przez które dzisiaj przejeżdżaliśmy. Tam, gdzie jest przełom. No właśnie, kierowców wyślemy po auta, my do Barda. Oj.